Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj zabieram Was w pewną podróż. Jesteśmy przy Warszawie Centralnej i będziemy zmierzali do Katowic. Będziemy zmierzali pendolino w pierwszej klasie i zobaczymy sobie, jak taka podróż wygląda. Ile kosztuje bilet, co można zjeść w Warsie i przede wszystkim jak wyglądają siedzenia. Czy będzie to komfortowo, z jaką prędkością. Jest serio dużo pytań, na które dzisiaj postaram się Wam odpowiedzieć. Jedziemy! Kurde, napieprza i napieprza i napieprza. To musimy się wybrać, żeby na początku kupić bilet. Bilet można kupić w oczywiście dwóch perspektywach. Pierwsza to jest naturalnie przez telefon, ale my pójdziemy dzisiaj do kasy biletowej. Zobaczymy sobie, jak będzie. Kurna chata, jaka kolejka. Obym zdążył, bo jest odjazd o dziesiątej czterdzieści sześć, a jest dziesiąta trzynaście. Podobno ten bilet ma kosztować dwieście sześćdziesiąt złotych. To jest kurna strasznie dużo. To zobaczymy, czy w ogóle coś dostanę jak w pierwszej klasie, bo wiecie, zawsze jakaś woda, ciasteczko, coś ten. To jednak idzie jak spłatka. dziesiąta dwadzieścia, więc mamy jeszcze ile czasu? dwadzieścia minut jakoś. Proszę pani, poproszę do Katowic. W tym Eurocity Ex Premium, czy coś takiego. Normalny. Jaki jest koszt? dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, dobrze. Jest! dwieście sześćdziesiąt ziko, dobrze widziałem. Kurna mać. Chociaż z drugiej strony furą to jest około trzystu kilometrów, tak? Ile to dokładnie pokażę? Ale jeżeli mamy jeszcze piętnaście minut, to pokażę wam, co można robić tutaj na dworcu centralnym. Średnio przypadam za tym dworcem, powiem wam szczerze. Boże, jak tu daje cebulą, o co tu chodzi? No to na szybkiego, co można zjeść? Bubble tea, Pol, Cofix, Salad Story. Gorąco polecam, dobre precle. No i oczywiście mak. Dobra, normalnie zjadłbym sobie coś tutaj, najprawdopodobniej z jakiejś piekarni, ale zważywszy na to, że muszę sprawdzić ofertę z Warsa, także nic nie będę jadł, tylko idziemy teraz sobie na peron i weźmiemy coś bezpośrednio już z pociągu. Dużo ludzi. Myślałem, że ogólnie mniej będzie jechało tym pociągiem. W ogóle on bardzo szybko jedzie, bo ja już będę tak naprawdę za dwie i pół godziny w Kato.
Na, nagrywasz materiał jakiś?
Tak, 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 właśnie będę jechał pociągiem, wiesz, do, do Katowic, chcę zobaczyć, jak to wygląda.
No to, to miłego jeszcze raz.
Dziękuję ci, wszystkiego dobrego ci życzę, dziękuję. I powiem wam, że jakby YouTube przyznawał nagrodę za najbardziej kulturalną społeczność, to uważam, żebyśmy wygrali. Takie mam zdanie. Dzięki, że jesteście. O, przycofnąłem sobie jeszcze przed przyjazdem pociągu. Mam nadzieję, że przyjedzie z tamtej strony, żebyśmy mieli ładne ujęcie. Jak coś, to będę szybko zmieniał. Bilet malutki, dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, dziesiąta czterdzieści odjazd, natomiast trzynasta szesnaście przyjazd. Tak ten bilet wygląda.
Bez przedziałów. dwieście dziewięćdziesiąt osiem kilometrów. Jest, znalazłem. No to czas, jaki wykręcimy, wydaje się czasem korzystnym. Kawa na centralnym z automatu kosztuje piątkę espresso, czwórkę gimoka. Aha, bo to możecie sobie wybrać. Albo gimoka, albo lavazza. Natomiast Oshee pięć, woda cztery, Red pięć. Nie, to nie jest Red Bull, to jest Tiger. Ten pociąg był przecież taki długi, a ja ustawiłem się na ostatnim sektorze. A mam wagon numer jeden, więc muszę iść na sam przód. dwadzieścia pięć jest tutaj pod okienkiem. O! Nie no. Miejsca dużo. Siedzenia. Fajnie, że tutaj jest w ogóle to takie podbicie. To zdecydowanie lepiej. Jakaś lampeczka. Moje szczęście w przypadku takich podróży jest niesamowite. Właśnie wypierdzieliło się Ulanzi. Dobra, nieważne. Miejsca na nogi jest bardzo dużo. Mamy też taki fajny podnóżek, do tego stolik. Naprawdę myślę, że jedziemy w komfortowych warunkach. Do tego mamy dwa gwiazdka dwieście trzydzieści woltów do na przykład ładowania laptopa. Witamy na pokładzie. W ramach biletu otrzymasz od P K P wyjątkowy poczęstunek. Możesz wybrać ze specjalnie skomponowanego dla Ciebie menu dostępne wyłącznie podczas podróży pierwszą klasą. Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Ja w ogóle pociągami już tak dawno nie podróżowałem. Czyli mogę sobie coś wybrać, tak? Mamy do wyboru talerz serów, mini broszki z polędwicą wieprzową, sałatka z tofu, sałatka z kurczakiem i czarnym sezamem, torcik miodowy. Do tego mamy napoje, kawa, herbata, sok, sok, napój. To poprosiłbym te mini brioszki.
Jakby pan wybrał. Dobrze. I już napoje już bezpośrednio z wózka się.
Aha, dziękuję pani bardzo. Wiecie co? Jest tutaj bardzo, bardzo cicho. Bardzo dobrze wytłumiony jest ten pociąg. Nie tak jak w tamtych, wiecie, że kurde napieprza i napieprza i napieprza. Bardzo cicho, naprawdę to pendolino w porządku na razie. Mamy też dostępną bagażownię. No, taka skromniutka bym powiedział. Ten materiał też taki przyjemny. Widać, że to nie jest jeszcze zapierdziane za nie wiadomo jakie. <laughs> Wiecie, co mi chodzi, nie jest to takie zużyte.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo. Z jaką prędkością pociąg jedzie? Tak średnio? Z dwieście?
Nie, na tym, znaczy jest ma niewielki odcinek, gdzie osiąga taką prędkość, ale zazwyczaj sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt. Dobrze, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dostajemy taką kawkę, czarna plus cukier i ja sobie zażyczyłem wodę mineralną Arctic. Także popróbujmy.
Normalny, tradycyjny przelew. Nie ma się tu co oszukiwać. Mnie bardziej ciekawi woda. Arctic Plus? Dawno takiej nie piłem. Kiedyś była taka woda Bonaqua. Oj, woda to jest taka pyszna rzecz, że to jest po prostu... Nie wiem, czy jest większy fan wody na świecie niż ja. Mm. Dostałem te brioszeczki. Ładnie wyglądają. Fajne i to nie takie małe, zobaczcie, to takie akurat na, na dwa gryzy. Ładnie pachnie. Wydaje się, że jest świeża. Bardzo smaczna. Dużo masła. Fajnie, że też dostajemy... O, to wam teraz pokażę. Fajnie, że dostajemy też mm, taką dużą porcję sałaty, ogórek. Naprawdę bardzo, bardzo smaczna kanapeczka. Taka nie za duża, nie za mała. Jestem naprawdę ukontentowany. Bardzo interesuje mnie zatem, jak będzie wyglądała oferta wagonu restauracyjnego. A to są takie jeszcze przedziałowe. Aha, to wam pokażę, jak to wygląda. Przedział dla podróżnych z dziećmi. I to jest pierwsza klasa, ale z przedziałami. Nie no, to tamta wygląda lepiej, dużo lepiej. No bo tak jak patrzę po tym, gdzie tu usiąść, żebyście mnie widzieli. No bo widzicie, no ten przedział w ten sposób wygląda. Nawet nie ma mm, jakichś stolików. Może to ten akurat dla, y, dla kobiet podróżujących z dziećmi. Takie są chyba zatytułowane, ale nie, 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 nie. To tam jest dużo lepiej i tutaj już zapach jest taki y, bardziej, y, jakkolwiek to brzmi, przeżarty. Pokażę wam teraz, jak wygląda toaleta, bo też jest to element dosyć istotny, żeby było miło. Umywalka, tu jesteśmy my, nie wiem, czy mnie dokładnie widać, ale coś tam widać. Papier nie szary. Dobra, to co mamy w menu? Menu wygląda tak. Dania wegetariańskie, dwadzieścia jeden złotych jajecznica, panierowany camembert, tortilla, pierogi galicyjskie. Dobrze, to jedziemy dalej. Sałatki, przekąski. Nie ma tych, tych przekąsek, które dostaliśmy tam w ramach poczęstunku. Okej, polskie zupy. Boże, strasznie dużo tego. Ja pamiętam, że w Warsie było dużo, dużo mniej w tym, kiedy ja byłem żurek. Mhm. Dania główne. Pierogi, grillowany filet. Dobrze, desery. Kurde, menu jak w restauracji, powiem wam. Poproszę kotlet schabowy i żurek.
Tak? Dobrze. Czy coś do picia? Jakaś kawka, herbatka?
Nie, nie, piwo poproszę, bezalkoholowe jakieś.
Już spoglądam.
Albo nie, zwykłe niech będzie. Cholera. Szczerze wam powiem, że zapłaciłem siedemdziesiąt siedem złotych za O, żurek schabowy i piwo. Czyli można powiedzieć taki zestaw trochę obiadowy jak w restauracji. No zobaczymy, jak to będzie smakowało. Ej, fajną rzecz zobaczyłem. Tak powinien wyglądać ten schabowy, który zamawiam, bo tutaj to idzie od góry. To jest to, to jest to, to jest to, więc tak powinien wyglądać schaboszczak. Zobaczymy sobie, czy rzeczywiście będzie tak, jak na podanej ilustracji. A to jest nasz żuruś. No zobaczymy. Zobaczcie w ogóle, ile dostaliśmy pieczywa. Ja pierdolę, to, to może się naprawdę tym e, najeść, nie? No i teraz, jakbyśmy mieli to odnieść do tego, co wam mówiłem, no to tak wygląda żuruś tu, a żuruś w menu jest taki. No a jajeczko jest. To się wszystko absolutnie zgadza. Inaczej nie jestem w stanie wam tego pokazać, nawet będę musiał jeść lewą ręką, co jest dla mnie dosyć kłopotliwe, bo ja jestem kompletnie nie taki. Zobaczmy sobie ten żurek. Ależ gorący, matko jedyna. Ale dobry. Bardzo kwaskowy. Taki, który lubię, mocno przebija się sam zakwas. Żurek naładowany majerankiem. I do tego dostałem ciepłe pieczywo. Zrobię tak, jak kiedyś się robiło, czyli troszeczkę sobie o, pomaczamy w tym. Takie trochę naleciałości z baru mlecznego, prawda? W porządku. Nie jest to żurek mojego życia, ale nie takiego się spodziewałem. Ale jest smaczny. Naprawdę. Powiem wam, że chyba najadłbym się nawet już samym tym żurkiem. Ale oczywiście musiałem wziąć schabowego, no bo no wiadomo, że musimy to sprawdzić. Ile to kosztuje w ogóle? osiemnaście złotych. Jak na te dzisiejsze czasy, to chyba tragedii nie ma. A jeszcze w podróży? No i teraz gwóźdź programu, czyli schabowy, naprawdę duży. No i tak, rzeczywistość, reklama. Dobra, chyba jakoś to się uda. Łeb obcięty, ale najważniejsze to, co tutaj się znajduje. Dobrze, to tak, surówka. Mhm. Matko boska, jaki skręt. Czy leci z nami kapitan? W porządku. To może być. No, ziemniaki. Mm. Ziemniaki niedobre. Nie lubię takich. Strasznie takie, mm, no czuć, że to jest taka sztuczyzna. A sam kotlet? No tutaj nie powinno być jakichś, myślę, że złych rzeczy. Schabowy git. Ziemniaki tragedia. Surówki ok. No i schabowy ok. Ja bym sobie troszeczkę bardziej to posolił, ale to oczywiście każdy personalizuje sobie wobec siebie. czterdzieści trzy złote. Trochę dużo. No ale też miejmy na uwadze to, że podróżujemy. To raz. Dwa, możemy zjeść. Zawsze takie rzeczy muszą trochę więcej kosztować, no bo trzeba towary donieść, wiadomo, o co chodzi.
No, to chyba żurek jest bardziej atrakcyjną opcją, tym bardziej też, że jest dużo, dużo tańszy. Widzicie, to są te ziemniaki, one są takie, ja już wiem, jak one nawet wyglądają, one są takie, w takiej zalewie chyba nawet one siedzą. One są takie strasznie rozmoknięte, te ziemniaki nie, naprawdę nie. Ale powiem wam, że myślałem, że w tym Pendolino to będzie ten wars trochę inny, bo ja mam wrażenie, że to jest dosłownie ten sam schabowy, co można zjeść w zwykłym pociągu Intercity. Tak mi się wydaje. Mogę się rzecz jasna lekko mylić, ale nie wydaje mi się. Pojadłem jak koń. Jeszcze te dwie broszki. Oj, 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 oj. Podsumowując warsa, w porządku. Ale ten schaboszczak mógłby być lepszy. Zdecydowanie dla mnie wygrywa żurek. No to co, idziemy teraz na swoje miejsce. No i powoli będziemy kończyli tę przygodę. Wszystko sprawdzone, co się tylko dało. To w takim razie od razu na gorąco, jak jeszcze pociąg, którym przyjechałem, nie odjechał. E, moi drodzy, co możemy powiedzieć na temat tej podróży? dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tyle kosztował bilet z Warszawy Centralnej do Katowic Głównych. Co ciekawe, sprawdziłem jeszcze w trakcie podróży, że nawet gdybym jechał do Wrocławia, który jest oddalony dalej, to i tak, i tak zapłaciłbym tyle samo. Możemy posprawdzać oczywiście sobie też inne odległości, inne pociągi w całej Europie, na całym świecie. To od Was zależy, czy takie filmy Wam się podobają. Na pewno mogę powiedzieć jedno. Było bardzo komfortowo, było smacznie i ta przekąska w ogóle zrobiła na mnie super robotę, było przyjemnie. No nie można naprawdę na nic narzekać, chyba że na tę cenę, no bo dwieście siedemdziesiąt złotych, z drugiej strony gdybyśmy podróżowali samochodem, no trochę może taniej by wyszło, ale tutaj możemy się czegoś napić, usiąść, rozluźnić, przejść. To też są argumenty, które gdzieś tam służą na pewno in plus. Koniec końców ja jestem zadowolony z tej podróży. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i zobaczmy się w kolejnym materiale. Bardzo interesuje mnie Wasze zdanie, co o tym sądzicie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i na koniec oczywiście, jak chcecie, to wrzućcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się bardzo, bardzo niedługo. Katowice! Cześć!